Czy wiesz, że 90% stanowi Twój nieświadomy umysł i to on kieruje Twoim życiem? To tam skrywają się Twoje przekonania, blokady, dawno temu wyparte lęki, które wpływają na Twoje myśli, uczucia, decyzje, które podejmujesz, Twoje postawy. A to z kolei wpływa na Twoją codzienność. Mam jednak dla Ciebie bardzo dobrą wiadomość. Nie musisz żyć w pułapce własnej nieświadomości. Bert Hellinger mówił o czymś takim jak dynamiki ukryte, czyli to, co nieświadome, to, co stoi za naszymi decyzjami, działaniami i o czym nie wiemy, a jest po prostu bardzo silne w nas. I odkrycie tych dynamik, poznanie ich, przybliżenie się do nich powoduje, że właśnie w taki sposób możesz nadać nowy kierunek, nowy bieg swojego życia w danym obszarze. I właśnie do takiego doświadczenia zapraszam Cię podczas moich warsztatów ustawień systemowych Kierunek Życia. To przestrzeń absolutnej miłości, szacunku i transformacji. Szczegóły znajdziesz w opisie.